Witam w recenzji gry Combat Arms. Jest to pierwszy odcinek mojego programu Gracz dla graczy. Dzisiaj bierzemy grę Combat Arms. Jest to sieciowa strzelanka. Dodam, że darmowa. Jest to cenna uwaga. Tutaj mamy ekran startowy. Logujemy się tutaj. Akurat mi się yy, wpisało złe hasło za pierwszym razem. Tutaj mamy ekran startowy gry, serwery. Nasza ranga za zabijanie, eksterminowanie w czasie gry przeciwników zyskujemy punkty. I tutaj, prawda, osiemdziesiąt dwa procent jestem teraz y, kapitanem. Jeszcze osiemnaście procent i awansuję na wyższy poziom. Y, wybieramy sobie serwer. Dołączamy. Tutaj mamy pokoje, kilka już zajętych. Wybieramy wolny i gry. Tutaj mamy market, gdzie możemy za prawdziwe pieniądze dokupować sobie różne dodatki. Bronie, tego typu rzeczy, twarze, nowe postaci. Ale mamy również zwykły sklep, za, gdzie możemy za pieniądze zdobyte w grze za awans. Tutaj ja mam akurat cztery tysiące tych G P. Możemy sobie wykupować broń. Podzielone są dodatki na kategorie, prawda, karabiny, tutaj pistolety różnego typu. Nie wszystkie są dostępne od razu, musimy awansować niejednokrotnie na wyższe y, poziomy, do wyższej rangi. Tutaj mamy pokazane, od jakiej rangi możemy kupić dowolną broń. Nie kupujemy akurat żadnej w tym momencie. Nie jest nam potrzebne. Mamy modyfikację również. Z podstawową bronią, jaką jest karabin M szesnaście, dokupujemy celownik. Możemy sobie wybrać, na ile dni. Wybieramy na jeden dzień. Maksymalnie jest to dziewięćdziesiąt dni, ale nie będziemy aż tyle grać w to. <laughs> Broń zakupiona. Montujemy. Wychodzimy, wybieramy serwer. Capture the flag. No standard w mapach od deathmatchu, team deathmatchu. No tutaj jakiś y, gracz zaprasza mnie już do pokoju. Zwykle nie trzeba długo czekać. Eksterminacja, eliminacja. No, jakąś ciekawą mapę chciałbym wybrać.
Fire Team, niech będzie Fire Team. Albo może nie, bo mało ludzi. Niech to będzie jakaś sieczka. O, to jest dobra mapa. Dołączyliśmy do drużyny Alfa. Widzimy flagi przy yy, zawodnikach. Jest to bardzo pomocne. W tym momencie akurat mało Polaków. Yy, tylko ja na tym serwerze. Ale bywa, że sporo Polaków gra w tą grę. I zaczynamy. Typowy Team Deathmatch. Tutaj mamy... Akurat miejsce spadł z nieba jakiś przeciwnik. Widząc po ataku, jesteśmy drużyną przegrywającą. Można sobie od kogoś wziąć broń, jeżeli jej nie zakupiliśmy. No tutaj zostałem ścięty przez jakiegoś snajpera. Po zabiciu widzimy y, naszych zawodników z drużyny, jak sobie grają. Grafika jest wyjątkowo przyjemna i grywalna. Bez szaleństw oczywiście, no ale jak na darmową grę nie mamy powodu do narzekań. Tutaj nasi współtowarzysze. Tutaj trochę przykampiłem, no ale prawda, recenzuję grę. Ktoś tu strzelał do nas. Pójdziemy tędy. Oczywiście możliwość jest tutaj skakania, biegania. Tu może za kolegą pójdę. Bardzo przyjemnie się tutaj gra. Ta mapa jest wyjątkowo sympatyczna. O, tutaj jakiś przeciwnik. Zaraz go tu ubijemy. Jak tylko się pokażę. Aha. A po to on ubije nas. No jednak on ubił nas. Tutaj widzimy pasek, który przedstawia nam czas do zrespawnowania się. Na górze widzimy wynik. Gramy do stu czterdziestu. Przegrywamy akurat moja drużyna, w której aktualnie gram dwadzieścia trzy do czterdziestu pięciu. Tutaj w plecy jakiś niemiec mnie zaatakował. Więc szybko się ponownie restartuje. Tutaj udało mi się drugiego ubić. Jakiś na dachu. No, jak nie ja, to inny go ściągnął. No, można naprawdę wczuć się i wtedy rozgrywka jest bardzo przyjemna. Trafiłbym swojego, ale jest, jest wyłączony Fire Team, czyli możemy strzelać do własnych do własnych współtowarzyszy w drużynie i nie, nie zrobimy największej krzywdy.
O, dawno nie grałem w tego typu gry. W to również, więc zbyt wielkich problemów z moją osobą nie mają. O, akurat udało mi się teraz pokonać jednego z zawodników. Tutaj kolega z mojej drużyny sobie zakupił, jak widzimy, bandanę na twarz. Bez żadnych problemów to można sobie grać. Mało cheaterów. Zdarzają się oczywiście, ale no, dostałem błyskiem po oczach. Jak widzimy, efekt rozmazanie. Przez chwilę byliśmy ślepi. Przenośnie oczywiście. Wracając do cheaterów, zdarzają się jak w każdej oczywiście grze, ale są tutaj nagminnie tępieni i nie ma ich naprawdę zbyt wielu. Wystarczy zmienić serwer, pokój, planszę i nie powinno się trafić na cheatera. Gra, jak wspomniałem, jest darmowa. Można sobie ją bez żadnych problemów ściągnąć ze strony producenta. Wystarczy wpisać Combat Arms w Google. No, teraz dostałem granatem. Tu kolega jeszcze chyba świętuje, bo w czapce Mikołaja. Jak kto woli. No, czy uda nam się ubić kolegę? Chyba nie. Akurat mi zabrakło naboi. No taki niefart. Gra jest darmowa, można sobie po prostu pobrać i można sobie grać, jeżeli ktoś robi tego typu rzeczy. Oczywiście pewnie fanów Counter Strike'a nie, nie przekonam. No ale każdego innego, który lubi sobie po postrzelać bezstresowo, kilka minut nawet, jedną planszę tam, nie ma problemu, można spokojnie sobie tą grę zainstalować. Wymagania nie są zbyt duże, można śmiało grać. Częste aktualizacje, aktualizacje, wsparcie techniczne. Jeżeli dojdzie, często pojawiają się nowe mapy, po prostu producenci tworzą. Wtedy przy ładowaniu gry patchuje, no, patchuje nam grę jakby.
I mamy już nowe mapy w tym momencie. Nie, no, czasami trwa to długo, ale raz na miesiąc są, wychodzą dodatki, więc nie ma żadnych problemów specjalnych. No tutaj widzieliśmy, ktoś za mną strzelał, ładnie kule się podbijały, ale jednak popchniemy tędy. No, nie mieliśmy teraz zbyt dużo szczęścia. Polecam tą grę. Już nie będziemy tutaj szaleć. Plusy, no, jest darmowa.